Mam tu plik, no, pliczek papierów wartościowych i problem, jak sprawdzić ich autentyczność. Czy, no, nie mogę wozić ze sobą laboratorium całego, nie mogę za każdym razem wzywać policji, sam nie jestem znawcą, chociaż dzisiaj zaryzykuję i zawołam policję. Policja! Pan pułkownik.
A, dzień dobry, panie Stefanie, jestem.
Moje uszanowanie, słyszał pan, jaki mam problem?
No słyszałem, ale policja, policja nie bardzo panu pomoże w rozstrzygnięciu tego problemu.
Bogaty jestem czy nie? No, nie wiadomo. No, a kto przyjdzie w obliczu, prawda, majestatu prawa, powie dobry, zły, dobry, zły.
W obliczu majestatu może spojrzeć pod światło i zobaczyć, czy ma znaki wodne.
Mhm. I co? I?
No i już, i to...
Jak ma, to w porządku.
A nie za bardzo, dlatego że nasi drukarze, proszę pana, i fałszerze potrafią już również wyprodukować znaki wodne na fałszywych banknotach.
Co pan powie?
Tak, mało tego, proszę pana. Nasi fałszerze wyprodukowali ostatnio nowe banknoty studolarowe, które podobno były nie do podrobienia.
Nie.
Tak.
Co?
Za ile pan to kupił?
Za połowę?
To to.
Aż.
Ale jest sposób, proszę pana.
Żeby dojść do tego, czy autentyczny, czy nie.
Żeby do... czy autentycznie kupić taki detektor.
Taki aparacik.
Jest to kieszonkowy promiennik ultrafioletu. I w jego promieniach po prostu widać, czy banknot jest prawdziwy, czy fałszywy. Chce pan zobaczyć?
A można spróbować? A, tak.
Proszę bardzo.
Nie wiem, czy będę umiał.
Nasz kieszonkowy detektor pomaga bezbłędnie wykryć fałszywy banknot. Jeśli naświetlimy prawdziwy banknot, wmontowane weń specjalne znaki będą świecić. W fałszywych banknotach tych znaków nie ma, więc nie świecą. Jakże często zastanawiamy się, czy mamy do czynienia z prawdziwym banknotem. Większość z nas po prostu nie potrafi rozpoznać podrobionego banknotu wśród innych autentycznych. Czy mamy stać się ofiarami pomyłki lub świadomego oszustwa? Nie, nie musimy. Teraz już możemy bronić się przed fałszerzami, nie przechodząc uprzednio specjalistycznego kursu.
I rzeczywiście w ten sposób łatwy i prosty nie staniemy się ofiarą oszustwa.
No zwłaszcza, że my jesteśmy potencjalnie narażeni na oszustwo, jako że jeżeli pan wpłaca większy nominał banknotu w jakimś sklepie czy stacji benzynowej, to oni mają przy kasie takie urządzenie, wkładają, patrzą, czy dobre. Jak panu wydają resztę, to już takiej szansy pan nie ma. Natomiast z tym urządzeniem może pan sobie każdy banknot sprawdzić, jaki wydają panu w sklepie, w stacji benzynowej, prawda?
Czyli nie czuję się bezbronnym.
Nie czuje się pan bezbronny. Poza tym,
Nie czuję się bezbronnym i bez pozwolenia na broń mogę to sobie nabyć.
tak, poza tym tym urządzeniem można również sprawdzić dokumenty.
Proszę Państwa, no nie trzeba namawiać chyba. W T V Markecie to urządzenie. Kto nabędzie to urządzenie, ten dostanie w prezencie od firmy ten oto portfelik. No, nie ma co zachęcać.
Detektor kieszonkowy to mini wykrywacz na ultrafiolet. Jest mały i poręczny, pozwala ci sprawdzić praktycznie wszędzie autentyczność banknotów, banderoli, dokumentów czy biletów autobusowych. Elementy specjalnie w nich ukryte świecą pod wpływem działania detektora. Już nie czujesz zakłopotania, kiedy sprawdzają twój bilet, dokumenty czy pieniądze. Sprawdzaj sam, przecież masz detektor. Detektor kieszonkowy za jedyne trzydzieści pięć złotych. Przy zakupie detektora otrzymasz w prezencie elegancki portfel. Zamów, zadzwoń zero sześćdziesiąt jeden osiem pięć pięć jeden dwieście.
Uwielbiam pracę w kuchni. Potrafię zrobić takie dania, że palce lizać. A, no właśnie. Przecież bandażowanie zajmuje mi więcej czasu niż krojenie cebuli. Czy nie ma na świecie porządnych noży?
Są! Oczywiście są, panie Stefanie. Cały zestaw japońskich noży ostrzonych laserowo najwyższej jakości. Do krojenia, szatkowania, trybowania, filetowania i cięcia.
A skąd pan to wszystko wie?
Jestem zawodowym kucharzem.
A, no to może pan zademonstruje.
Oczywiście.
A oto dziesięciu laserowych specjalistów do wszystkiego. Tym oto długim nożem z ząbkami i zaokrąglonym końcem z łatwością pokroimy każdą, nawet jeszcze ciepłą bułkę, bez zgniatania, równo i szybko. Do krojenia jarzyn najlepszy jest nóż o trójkątnym kształcie i ostrym czubku. Z jego pomocą precyzyjnie kroimy warzywa, zachowując ich soczystość i ładną formę. Wąski, spiczasty i niezwykle giętki jest nóż do mięsa. Dzięki niemu po przekrojeniu włókna są niezmiażdżone. Rozwidlona końcówka tego noża pozwala nie tylko łatwo kroić ser, ale też ułożyć go na talerzu. Ten malutki nożyk to mistrz dekoracji. Niczym dłuto w rękach rzeźbiarza nadaje fantastyczne kształty owocom i jarzynom. Jeśli zaś chcemy pokroić wędliny, nie ma lepszego noża niż ten. Jego odpowiednia długość gwarantuje, że plasterki będą kształtne i tak cienkie, jak lubimy. Z takim zestawem noży nie ma w kuchni trudnych zadań. Teraz wystarczy wszystko ładnie ułożyć. Prawda, że apetyczny widok? Smacznego!
No, chyba mi nieźle poszło.
Rzeczywiście, ale nie zrobił pan to swoimi rękoma. To dzięki tym nożom laserowym.
Faktycznie, proszę Państwa, ten rewelacyjny zestaw laserowych noży japońskich jest do kupienia oczywiście tylko w T V Market. I uwaga, niespodzianka dla każdego, kto nabędzie taki komplet. T V Market w prezencie daje to oto radio, które oczywiście można używać w kuchni.
Zestaw dziesięciu laserowo ostrzonych noży. Ostre, niezawodne, bezpieczne, a wśród nich nóż do chleba, do mięsa i wędlin, serów, tasak, obierak, nóż do ryb. Dzięki nim przygotowujemy potrawy takie, jakie naprawdę lubimy. A oprócz tego niespodzianka, domowe radio. Zestaw dziesięciu laserowo ostrzonych noży, dostępny tylko w T V Markecie za jedyne sto trzydzieści pięć złotych. Radio gratis. Zamów, zadzwoń zero sześćdziesiąt jeden osiem pięć pięć jeden dwieście.